Szczęść Boże, dołączcie do dzisiejszej modlitwy na wieczór z Maryją. Zapraszam wszystkich do polubienia i subskrypcji naszego kanału. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stajemy dzisiaj przed Tobą, Matko nasza i Matko naszych rodzin, Matko ludzi i całych narodów. Ty znasz wszystkie nasze cierpienia i nasze nadzieje. Maryjo, Ty czujesz po macierzyńsku wszystkie zmagania pomiędzy dobrem a złem, pomiędzy światłem i ciemnością w naszym współczesnym świecie. Najświętsza Maryjo, prosimy, przyjmij nasze wołanie wprost do Twojego serca i okryj macierzyńską miłością nasz ludzki świat, który Ci zawierzamy pełni niepokoju o los wszystkich naszych sióstr i braci. Niech nasze oddanie się Tobie stanie się narzędziem, którym posłużysz się zgodnie z wolą Bożą, aby nadeszła cywilizacja pełna miłości i obdarzyła świętością życia nas, nasze rodziny, naszych znajomych i całe narody. Maryjo, prosimy Cię, ukaż nam swoje serce, będące drogą, która zaprowadzi dzisiejszy świat do Boga. Amen. Moi drodzy, zapraszam wszystkich do złożenia w komentarzu Waszych intencji do Najświętszej Maryi. Dziękuję Wam wszystkim za tą dzisiejszą, choć krótką, ale wspólną modlitwę. Serdecznie Was pozdrawiam. Szczęść Boże z Maryją w sercu.